A co tam u was słychać? Jesteśmy w Guadosalam. Yy, nie pamiętam, czy prowadziłem, chyba z wszystkimi już tu przeprowadziłem rozmowę anyway. Straszliwa burza szaleje na równinie piorunów. Proszę, pozostań tutaj. Czyli tam jest równina piorunów, tak. A chyba kojarzy. Tu jeszcze na górę można iść. Chyba nawet pójdę. Ludzie, ludzie, przyzywaczka i jej strażnicy. My, Guado, chronimy zaświaty, więc umarli mogą spoczy- spoczywać w pokoju. Mimo tego, że w Guado różnią się od ludzi wyglądem, nasz szacunek dla zmarłych jest taki sam. Lord Seymour naucza młodych Guado w wielu dziedzinach. Dzięki niemu dowiedziałem się o naukach Jewona i o historii Spiry. Na utrudzonych wyglądacie, podróżniku, spocznijcie może i dajcie nogom odpocząć. A, zawiła jest dla was moja wymowa. Sędziwym Guado mówię więc językiem rzadko słyszalnym, nawet w Guadosalam. Cny podróżniku, przebacz nam proszę naszą przestarzałą mowę. Starsi nie przestaną tak po prostu używać starej mowy. Wciąż im mówię, że niewłaściwe jest takie gadanie do naszych gości. Niech sobie gadają jak chcą, jak są tacy starzy, to już niech sobie gadają po swojemu, nie? Nie macie tu nic dla mnie? Lubię, lubię. To był dobry obiad. Lubię, lubię. Dobry obiad.
Oh. Thank
Co tam może mieć Oaka? Pokaż bronię.
Czy z wody i czy z pioruna tym razem. Hmm, nie wiem, czy to jest dobry pomysł w sumie. Bo jest... Woda jest przeciwieństwem pioruna, więc jeżeli będziemy mieli e, przeciwnika z wody, no to cios wody mało mu zada albo nawet wyleczy. Nie wiem, czy to jest dobre. Oślepiający dotyk. No to już mam. No tak, dlatego właśnie pomyślałem, że zrobię streama, żeby się zrelaksować i trochę te nastroje może. Ja tam poszedłem na studia, to się ode mnie odczepili, nie wiem jak to teraz tam jest z tym wojskiem. Pokaż przedmioty jeszcze.
Ah! Thank ye.
Jeszcze z nim można pogadać, nie wiem. Zobaczmy, co ma do powiedzenia.
I tell you, these Guado merchants are shrewd, ripping off the pilgrims that come to visit afar.
Powiem ci, że ci kupcy Guado to chytrusy. Zdzierają z pielgrzymów, którzy przybywają odwiedzić zaświaty.
Listen, you watch that they don't get you.
Słuchaj, uważaj, żeby z ciebie też nie zdarli.
Me you can trust.
Za to mi możesz ufać.
More than a Guado, what do you say?
Przynajmniej bardziej niż tym Guado, no więc... Pokaż. Pamiętam, że w innych gierkach to kurde, za każdym razem gdzieś przybywaliśmy, to te bronie były lepsze, coraz lepsze, a tutaj są po prostu inne. Może warto też je mieć w sumie. Nie wiem, czy powinienem się na tym tak skupiać, że na przykład ekwipunek, żeby, żeby na przykład mieć miecz, który ym, ka ka każdy dodatkowy cios, jakby wiecie, że na przykład będę miał miecz, który atakuje ogniem, będę miał miecz, który atakuje wodą, mrozem, piorunem i po prostu no dobrze by było chyba mieć. Ale równie dobrze mogę właśnie sobie z... dostosować. Ale nie każdy.
Na razie mam dosyć słabe to. Pokaż przedmioty. Hmm. Aha, bo to siła plus pięć i jeszcze mogę jakoś go kurde ulepszyć, tak? To w tym są lepsze akurat. Te, które oni tutaj mają. No na przykład Mściciel ma tylko kontrataki, nie ma wie- więcej miejsca, no nie? Dobra, kupię. Ale nie założę. Dobra. Mój mąż długo służył jako strażnik przywódców Guado. Tamtymi czasy towarzyszył lordowi Seymourowi w podróżach po całej Spirze. Już tam widziałem na Discordzie nakrętka na Elden Ring, niesamowita wręcz. O, książeczka, zajebiście. Chodź tu, chodź. Odkrywamy coraz to nowe literki. Jako jedyni obrońcy zaświatów Guado są największą rasą na Spirze. Jesteśmy diametralnie inni od ludzi, których wielu na Spirze i zwalistych Ronzo. Lecz to już stara opowieść. Teraz Guado szukają ładu i harmonii z innymi rasami. Pewnie masz problem z rozróżnieniem nas Guado, prawda? Zapewne sądzisz, że wszyscy wyglądamy tak samo. Chętnie opuściłbym na jakiś czas chlubę Guado i pograł trochę dla innej drużyny. Wiesz, jeśli zapłaciliby mi wystarczająco, mógłbym grać nawet dla Al Bhed. Pokaż. Poziom trzeci za Ziguado. Ale jest w klubie Guado. Ma jeszcze trzy mecze do rozegrania. Co kupić? Czy Elden Ring czy Dying Light dwa? No za zależy, co bardziej lubisz, nie? Jaki klimat ci bardziej pasuje. Ja osobiście na pierwszy, najpierw bym kupił Elden Ring, ale to jest moje zdanie. Tym bardziej, że w Dying Light niedawno grałem. Znaczy gram cały czas jeszcze.
Hej, ty grasz dla żubrów Besaid, jesteś Tidus, prawda? Widziałem cię na turnieju, zagrajmy kiedyś razem. Te demony narobiły strasznego zamieszania, część mojego zespołu była poważnie ranna. Chluba Guado. No i myślę, że ma rację to, co powiedział twój ojciec, wiesz? Z tym, że to nie jest też tak chyba, że nie są w stanie nic zdziałać, no nie? Ale oby nie, oby nie, właśnie nie byli tylko takim mięsem armatnim, to bez sensu. To się nazywa trening wytrzymałości, nie wchodź mi w drogę. Zanim pójdziecie obejrzeć zaświaty, przedstawcie się lordowi Seymourowi. Według ciebie pewnie wyglądamy dziwnie, prawda? W porządku, my Guado jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Obie gry ci się podobają, więc masz dylemat. No, twoja, twoja, tam, twój wybór. Ja osobiście na razie nie planuję kupować, bo mam w co grać i w ogóle e, ostatnio, mówię, się zraziłem do gry na premierę, więc nie kupuję, ale raczej pierwszy kupiłbym Elden Ring osobiście.
These are the past leaders of the Guado.
Oto poprzedni przywódcy Guado.
They all look the same.
Wszyscy wyglądają tak samo.
Maester Seymour doesn't look like them, though.
Mistrz Seymour jednak nie wygląda tak jak oni.
Don't you know?
To ty nie wiesz?
The last leader,
Ostatni przywódca.
Maester Jyscal, wed a human woman.
Mistrz Jyscal ożenił się z ludzką kobietą, matką Seymoura.
She was Seymour's mother.
Mmm.
Huh.
I don't like the smell of this one, eh?
Coś tutaj dziwnie śmierdzi, wiesz? <laughs> To wszystko, co masz do powiedzenia. Hmm.
Stay close to Yuna.
Trzymaj się blisko Yuny.
I wonder what smells so nice.
Ciekawe, co tutaj tak fajnie pachnie.
Why does he want to see me?
Dlaczego chce się ze mną widzieć?
Kimahri not like Mister Seymour.
Kimahri nie lubi mistrza Seymoura.
Shh.
Kimahri
This way, please.
Proszę tędy.
I will go inform Lord.
Pójdę poinformować lorda Seymoura. Zaczekajcie tutaj, proszę. Od razu patrzymy oczywiście, czy nie można czegoś zajumać.
Hmm.
Nie wiem, to jest pycha. Poczęstowała się od razu.
What could it be?
O co może chodzić? Witam, Salazar.
Kimahri speak no.
Kimahri nie powie nic więcej. I prawidłowo.
Kimahri speak.
There's no temple here in Guadosalam, see?
Jak widzisz, nie ma żadnej świątyni tutaj w Guadosalam.
Summoners usually just pass through on their way elsewhere.
Przyzywacze zazwyczaj przechodzą tędy bez zatrzymywania.
<laughs>
What?
Słucham.
I didn't even ask a question and you're explaining things.
Nawet nie zadałem żadnego pytania, a ty mi wszystko tłumaczysz.
You'd rather I say nothing,
Zatem wolałbyś, żebym nic nie mówiła?
No, no.
Nie, nie.
Maybe you finally believe I don't know anything about Spira.
Może wreszcie zaczęłaś wierzyć w to, że nic nie wiem o Spirze.
And maybe that means you believe me about Zanarkand, too?
A to może oznaczać, że wierzysz mi także w sprawie Zanarkand.
Well, there are many things I do not know.
Cóż, jest wiele rzeczy, o których nic nie wiem.
Your Zanarkand is one of those things.
Twoje Zanarkand jest jedną z nich.
I suppose I can't say what I think either way.
Tak czy owak sądzę, że nie mogę powiedzieć, co o tym myślę.
Still, be careful.
Lecz wciąż bądź ostrożny.
You shouldn't tell other people.
Nie powinieneś mówić o tym innym ludziom.
Yeah, I know.
Tak wiem.
Stay on your guard.
Bądź w gotowości.
Why? This guy's just a priest, right?
Czemu? Ten koleś jest kapłanem, nie?
Those with power use that power.
Ci, którzy mają moc, korzystają z niej.
Maesters have power.
Mistrzowie mają moc.
Wait. You sure you don't have something against Yevon?
Zaraz. Jesteś pewien, że nie masz jakichś zatargów z Jewonem?
<laughs> I lived a long time in Zanarkand.
Żyłem dość długo w Zanarkand.
Ah.
I get the feeling he called us up for more than just dinner.
Mam dziwne wrażenie, że zaprosił nas tutaj nie tylko na zwykły obiad.
<laughs> Truly, it is good to have guests again.
Zaprawdę cudownie znowu mieć gości.
Since Lord Jyscal passed away, these halls have been too quiet.
Odkąd Lord Jyscal odszedł, w tych ścianach wciąż panowała cisza.
The death of Lord Jyscal was a great loss for all of Spira.
Śmierć Lorda Jyscala była niepowetowaną stratą dla Spiry.
Was this Maester Jyscal really such a great guy?
Ten mistrz Jyscal naprawdę był takim dobrym gościem?
He brought the teachings of Yevon to the Guado.
To on szerzył nauki Yevona wśród Guado.
He was truly a great man.
To był naprawdę wielki człowiek.
Truly a loss for us
Zaprawdę ogromna strata dla nas wszystkich.
But now,
Lecz teraz jego miejsce zajął nowy przywódca, Lord Seymour.
Lord Seymour has come before us. Lord Seymour is the child of a Guado and a human.
Lord Seymour jest synem Guado oraz ludzkiej kobiety.
He will be the tie that binds our two races together.
Stanie się węzłem, który połączy ze sobą nasze dwie rasy.
But that is not all, I think.
Lecz to nie wszystko, jak sądzę.
Lord Seymour, he will surely become the shining star that lights the way for all the peoples of Spira.
Lord Seymour z pewnością stanie się jaśniejącą gwiazdą, która rozświetli drogę wszystkim ludziom na Spirze.
That is enough, Trummel.
Tromwell, to wystarczy.
Must I always endure such praise?
Czy zawsze muszę wysłuchiwać tych pochwał?
Welcome!
Witajcie.
You wanted to see me?
Chciałeś zobaczyć się ze mną?
Please, make yourselves at home.
Proszę, rozgośćcie się, nie ma pośpiechu.
There's no rush.
Na razie Elden Ring nie kupuję, ale później kupię na pewno.
This short, Yuna must rush.
Pardon me.
Załatwmy to szybko, proszę.
It has been a long time since I had
Wybaczcie mi. Minęło tak wiele czasu, odkąd miałem tutaj gości.
Lady Yuna, this way.
Lady Juno, proszę tędy. Mam w co grać na razie, wiesz? Ale później sobie kupię na pewno. Dodałem do listy życzeń grę, którą mi ostatnio poleciłeś, Zeto. <laughs>
This sphere is a reconstruction created from the thoughts of the dead wandering far.
Ta sfera jest rekonstrukcją utworzoną z myśli zmarłych dusz, które wędrują po zaświatach.
What? Uh, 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 uh. Zanarkand?
Zanarkand?
Correct.
Zgadza się, Zanarkand, takie jakim było tysiąc lat temu.
As it looked one thousand years ago. The great and wondrous Machina city, Zanarkand.
Wielkie i wspaniałe miasto Machin, Zanarkand.
She once lived in this metropolis.
Ona niegdyś żyła w tej metropolii.
She who?
O kim mówisz?
Lady Yunalesca.
Lady Yunalesca była pierwszą osobą, która pokonała Sina i uratowała świat od czynionych przez niego spustoszeń.
She was the first person to defeat Sin and save the world from its ravages. And you have inherited her name.
A ty odziedziczyłeś jej imię.
It was my father who named.
To mój ojciec mnie tak nazwał.
Lord Braska was entrusting you with a great task.
Lord Braska powierzył ci wielkie zadanie.
He wanted you to face Sin as Lady Yunalesca did.
Chciał, żebyś zmierzyła się z Sinem, tak jak to zrobiła Lady Yunalesca.
However, Lady Yunalesca did not save the world alone.
Jednakże Lady Yunalesca nie uratowała świata w pojedynkę,
To defeat the undefeatable Sin, it took an unbreakable bond of love, the kind that binds two hearts for eternity.
by pokonać to, co niepokonane. Zawarła nierozerwalną więź miłości, taką, która łączy dwa serca na całą wieczność. No, wszyscy są nakręceni, wszędzie o tym Elden Ring tylko. Ja jak zwykle opóźniony w tych kwestiach jestem. Będę się jarał za parę lat pewnie. Coś ty jej tam nagadał. The fuck. Musi zawirować aż.
Ah.
Wow, your face
Wow, jesteś czerwona jak burak.
You okay?
Wszystko ok?
Uh, uh, mm, I, oh, I, he
Poprosił mnie o rękę.
asked me to marry him.
You serious?
Mówisz poważnie?
Uh, hey!
You know what Yuna must do.
Wiesz dobrze, co Yuna musi zrobić.
Of course, Lady Yuna, no, all summoners are charged with bringing peace to Spira.
Naturalnie. Lady Yunie nie, wszystkim przyzywaczom zostało powierzone przywrócenie pokoju na Spirze.
But this means more than just defeating Sin.
Lecz znaczy to więcej niż tylko pokonanie Sina.
She must ease the suffering of all Spira.
Yuna musi uwolnić Spirę od cierpienia.
She must be a leader for the people.
Musi być przywódcą dla innych ludzi.
I proposed to Lady Yuna as a maester of Yevon.
Oświadczyłem się Lady Yunie jako mistrz Yevonu.
Spira is no playhouse. A moment Diversion may amuse the audience, but it changes nothing.
Takie rozrywki może i zabawią publiczność, lecz nic to nie zmieni.
Even so, the actors must play their part.
Nawet jeśli aktorzy muszą grać swoje role.
There's no need to answer right away.
Nie musisz odpowiadać w tej chwili, proszę, przemyśl to.
We will do so then.
Zrobimy to.
We leave.
Wychodzimy.
Lady Yuna, I await your favorable reply.
Lady Yuna oczekuje na twą przychylną odpowiedź.
Why are you still here, sir?
Dlaczego wciąż tu jesteś, sir?
I beg your pardon.
Proszę mi wybaczyć.
We Guado are keen to the scent of the far plane.
My, Guado, jesteśmy wrażliwi na zapachy z zaświatów.
Ah.
Nie no, tam dostaję recenzje pozytywne ten Elden Ring, tak? Więc chyba, chyba jest wszystko git. Tam widziałem jakieś opinie ewentualnie, że czasami spadki F P S-ów czy coś, tak? To prywatna komnata Lorda Seymoura, nie możesz tu wejść.
Yuna, the High Summoner's daughter, Seymour, the leader of the Guado, married in the name of Yevon, overcoming the barriers of race.
Yuna, córka najwyższego przyzywacza, Seymour, przywódca Guado. Zaślubieni w imię Jewona, przełamując bariery rasowe.
It would give Spira something cheery to talk about for a change.
To dałoby Spirze dla odmiany jakiś radosny temat do rozmów.
Sounds just like a passing daydream, like Auron says.
Brzmi jak przemijający sen na jawie, tak jak powiedział Auron.
Come on, let's just get on with the pilgrimage.
Dajcie spokój, lepiej po prostu skupmy się na pielgrzymce.
I mean, marriage?
No, rany ślub?
Hmm, jealous?
Zazdrosny?
What? No way.
Że co? No co ty?
We gotta defeat sin.
Mamy pokonać Sina, romanse mogą zaczekać.
Romance can wait.
You sure picked a fine time to lay this one on us.
Też sobie wybrał dobry czas na takie rozmowy.
Maybe it is a fine time.
Może to właśnie jest dobry czas.
You serious?
Mówisz poważnie?
If my getting married would help Spira, if it would make people happy, if I could do that,
Jeśli moje zamążpójście mogłoby pomóc Spirze, jeśli przyniosłoby ludziom radość, jeśli mogłabym to zrobić dla nich wszystkich, to może powinnam to zrobić.
maybe I should do what I can. I never imagined doing anything like this.
Nigdy nawet nie myślałam o tym, że mogłabym zrobić coś takiego.
But I won't answer till I know what's right.
Ale nie odpowiem mu, dopóki nie będę pewna, która odpowiedź jest słuszna.
Seriously?
Serio?
You could always just quit your pilgrimage and get married.
Zawsze możesz zakończyć pielgrzymkę i wyjść za mąż.
I will go on.
Ja będę iść dalej.
I'm sure that Lord Seymour will understand.
Jestem pewna, że Lord Seymour to zrozumie.
Um, I guess so.
Pewnie tak.
I am a summoner.
Jestem przyzywaczką, muszę walczyć i pokonać Sina.
I must fight and defeat Sin.
Like Braska before you.
Tak jak to zrobił Braska przed tobą.
I had to stop myself from shouting.
Musiałem się powstrzymywać, żeby nie wrzasnąć.
What's there to think about?
Co tu jest w ogóle do rozważania?
I'm going to the far plane.
Chcę udać się do zaświatów.
I'm going to see my father and think on this.
Chcę zobaczyć mojego ojca i nad tym pomyśleć.
Go on. We'll be right behind you.
Idź, będziemy tuż za tobą.
Mm.
I wondered why none of the others ever asked Yuna, do you love Seymour?
Zastanawiałem się, dlaczego nikt z nich w ogóle nie spytał Yuny, czy kochasz Seymoura, czy chociaż go lubisz?
Do you even like him?
Jedi Fallen Order, fajna gra. Po-, bardzo mi się podobała i chciałbym następną część, było fajnie zrobione. I, i chętnie zagram. To się nazywa trening wytrzymałości. A, no tak. No tak, jeszcze trzeba przecież farmić. Bugów jakoś tak nie, ja jakoś nie przypominam sobie, żeby było dużo w sumie. Chociaż ja nie wiem, kiedy ja grałem. Ja nie pamiętam, czy ja grałem na premierę. Chyba, ja chyba nawet na premierę grałem wtedy jeszcze. I nie było tam chyba nic za bardzo. Piorunowa kulka razy osiem. Hmm.
Question about this far plane.
Mam pytanie.
When somebody dies, the summoner sends them to the far plane, right?
O te całe zaświaty. Gdy ktoś umiera, przyzywacz odsyła go do zaświatów, tak?
So their souls, or whatever they are, they go to the far plane, right?
Więc dusze czy co tam innego idą do zaświatów, nie?
But that's the far plane we're going to, right?
Ale my też teraz idziemy do tych zaświatów, tak?
And Yuna's old man's there too?
I ojciec Yuny też tam jest?
Do dead people live there or something?
Umarli ludzie sobie tam żyją czy coś?
Hmm. Uh,
You thinking those funny thoughts again, yeah?
Znowu masz te swoje zabawne myśli, co?
yeah.
You'll see once we get there.
Sam zobaczysz, gdy tam dojdziemy.
Aren't you coming?
A ty nie idziesz?
I do not belong there.
Nie należę do tamtego świata.
Mm-hmm. You're scared.
Boisz się.
Searching the past to find the future.
Grzebanie w przeszłości, by odnaleźć przyszłość.
This is all that is there.
Tam można znaleźć tylko to.
I need it not.
Ja tego nie potrzebuję.
You'd better be going.
Lepiej już idź.
You're not really going to see the dead.
Tak naprawdę nie idziesz oglądać zmarłych, to bardziej twoje wspomnienia o nich.
More like your memories of them. People think of their relatives, and the pyreflies react to them.
Ludzie myślą o swoich krewnych, a Astralia na to reagują.
They take on the form of the dead person.
I tworzą kształt zmarłej osoby.
An illusion, nothing else.
To iluzja i nic więcej.
Hmm.
Well, have fun.
Cóż, miłej zabawy.
What? You're not going either, Rikku?
Co, ty też nie idziesz?
I keep my memories inside.
Ja zachowuję moje wspomnienia w sercu.
Huh?
Memories are nice, but that's all they are.
Wspomnienia są fajne, ale to tylko wspomnienia.
<laughs> To chyba bardziej straszne niż w horrorach, jak takiego tego zobaczysz moba, nie? No, pewnie były jakieś błędy, ja po prostu nie pamiętam, żeby nam się zdarzyło coś, jak grałem. Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.